Nie lubię podsumowań. Na ogół sprawiają wrażenie, że każde działanie ubiegłego roku było dokładnie zaplanowane i zrealizowane. W rzeczywistości większość z nas działa w jako takim porządku przeplecionym totalnym chaosem. Ile zarobiłam w 2023 roku? Jeśli jesteś tu dla liczb, to proszę bardzo. W 2023 roku zarobiłam 227 tysięcy złotych brutto. Jest to kwota o 10 tysięcy złotych wyższa niż w 2022 roku. Zysk z 2023 roku po odliczeniu kosztów i podatków wyniósł więc około 170 tysięcy złotych netto. Okej, skoro Twoja ciekawość została zaspokojona, to przejdźmy do rzeczy dużo ważniejszych niż cyferki. Co zrobiłam w 2023 roku? Mój freelancerski rok 2023 wydaje się być niezwykle poukładany. Styczeń. Drugie wydanie e-booka Dlaczego Twoje reklamy nie działają? Od stycznia do października. Tworzenie kursu Podstawy reklamy na Facebooku i Instagramie. Od października do grudnia aktualizacja e-booka, akcje promocyjne. Grudzień. Trzecie wydania podręcznika. Profesjonalne reklamy Facebook Ads i dlaczego Twoje reklamy nie działają. W międzyczasie stworzyłam też dwa darmowe minikursy. Letnią szkołę reklamy i jej następczynię, czyli 7-dniową szkołę reklamy. Realizacja godna podziwu dla obserwatora z zewnątrz. W końcu ogarnięcie znów ponad 1000 stron treści w rok. Brzmi jak kawał dobrej roboty. Ale jak było w rzeczywistości? No cóż, pozwól, że <laughs> zajrzę do mojego programu księgowego. W całym 2023 roku zrobiłam tylko, uwaga, 4 audyty i 20 konsultacji. Taka była właśnie cena tych poukładanych działań, o których wspomniałam chwilę temu. Praca nad własnymi produktami pochłonęła jakieś 90% czasu, a od maja 100% czasu. Dlaczego zawiesiłam robienie usług? Od zawsze działam samodzielnie. Nie podzlecam dosłownie niczego. Ani administrowania stroną, ani grafik, ani montażu. Każdy mój produkt powstaje w 100% poprzez moją pracę. Taki styl prawdziwego freelancingu wybrałam, bo po prostu taki lubię. Nie podzlecę usług konsultacji czy audytów, bo nikt nie jest mną. Nie zlecę montażu kursu, bo trzeba rozumieć, co się montuje, by wizualizacje współgrały z audio.
Jeśli masz swoją firmę, to musisz umieć odmawiać. Inaczej robota nie zostanie zrobiona i będzie się ciągnąć miesiącami albo i latami. Taki błąd popełniłam w 2021 roku, kiedy nie odmawiałam prawie żadnej konsultacji i audytu. Efekt? Podręcznik Profesjonalne reklamy robiłam 1,5 roku, zamiast zamknąć się w około 7-8 miesiącach. Mimo upływu lat wciąż mam problem z odmawianiem, bo nie chcę nikogo zostawić na lodzie. Zawsze staram się mieć alternatywę w postaci polecenia specjalisty albo mojego produktu. Wiele osób upiera się, że potrzebują konsultacji czy audytu tylko u mnie, co jest bardzo miłe, ale tym trudniej jest mi odpisać takiej osobie, że niestety nie mam mocy przerobowych. W książce Mit przedsiębiorczości autor wspomina o naturalnej drodze rozwoju freelancera. Od pracy jedną nogą na etacie, przez oferowanie wyłącznie usług, a skończywszy na tworzeniu produktów. Dokładnie taką strategię obrałam i w 2023 roku przekroczyłam etap usług, by wejść w 90% w produkty. W 2022 roku około połowę moich przychodów stanowiły usługi, a drugą połowę produkty. W 2023 roku przestawiłam wajchę mocno w prawo, wiedząc, że popełniam błąd finansowy. Ile poświęciłam, by zrobić kurs? Bo widzisz, <laughs> robienie kursu przez 10 miesięcy w roku wiąże się z pewnymi konsekwencjami finansowymi i wizerunkowymi. Proces tworzenia kursu wyglądał u mnie następująco. Piszę ponad 600-stronicowego e-booka. Nagrywam audio. Tworzę grafiki. Montuję audio i grafiki. No i na koniec publikuję filmy na platformie kursowej. Jak widzisz, <laughs> nie ma tu przestrzeni na darmowy content. Ba, nie byłam nawet w stanie dokonać klasycznego recyklingu treści, bo nie znalazłam czasu na aktualizację artykułów na moim blogu. Tkwiłam więc w klinczu, który sama sobie sprawiłam. Działając w tak wąskiej niszy jak reklamy Meta Ads, konieczne jest nieustanne budowanie i wzmacnianie rozpoznawalności marki. Bez tego freelancing <laughs> nie ma sensu, bo klienci magicznie się nie pojawią, chyba że odpowiada ci agresywny cold mailing. W związku z tak intensywną pracą nad kursem bywały tygodnie, gdzie na moich socialach nie działo się absolutnie nic. Wiatr hulał na moim fanpage'u, nie wspominając o Instagramie, którego nie dałam rady rozbujać. Zgadnij z jakiego powodu.
Braku czasu. Dlaczego zrobiłam kurs z podstaw? Tworzenie kursu z podstaw w 2023 roku może się wydawać dość mało sensowne. W końcu znana jestem z treści dla zaawansowanych, a podstawy zostały przeorane wzdłuż i wszerz przez osoby bardziej znane ode mnie. Owszem, ale ich kursom wciąż brakuje bieżących aktualizacji, a sam sposób przekazywania treści jest niezwykle nużący, mimo sporej wartości merytorycznej. Poza tym po prostu miałam dość rekomendowania produktów konkurencji. W moim biznesie istniała luka, którą musiałam zapełnić. Każdy marketer wie, że lejek sprzedażowy to bardzo ważne narzędzie rozwoju firmy, dlatego poświęciłam prawie rok czasu na jego ogarnięcie, kosztem tego, co lubię robić najbardziej, czyli tworzenia treści za darmo. Dlaczego rok 2023 był dla mnie tak trudny? Gdy przedsiębiorca mówi o kasie, to raczej nikt nie patrzy na niego krzywo. W końcu od tego ma firmę, by maksymalizować zyski, prawda? Dla mnie przychód nigdy nie był celem samym w sobie. Nigdy nie planowałam, ile kasy zarobię w danym roku i ile setek procent ma to być więcej niż w roku ubiegłym. Istotą mojej działalności jest edukacja, która pozwoli mi mieć co włożyć do gara. Zarabianie dla zarabiania nie jest dla mnie atrakcyjnym sposobem na życie, ale w 2023 roku poniekąd musiałam tak właśnie działać. Jak rasowy przedsiębiorca, a nie hobbystyczny twórca treści. Powód jest prosty. Fajnie by było mieć gdzie mieszkać. Wciąż mimo 4 lat na własnej działalności wynajmuję mieszkanie i chcę to w końcu zmienić. Od wielu, wielu lat oszczędzam tyle, ile jestem w stanie, by nie musieć zadłużać się na 30 lat w kredycie, gdzie muszę oddać 300% środków, które otrzymałam. Nigdy w życiu nie byłam nikomu winna żadnych pieniędzy i chcę, by tak zostało. W związku z tym muszę zarabiać więcej niż kilka tysięcy złotych miesięcznie, ale jednocześnie ostatnią rzeczą, którą <laughs> chciałabym zrobić w zawodowym życiu, to założenie agencji. Choćbym miała spać pod mostem, nie zatrudnię ludzi, by pracowali za mnie. Nadzorowanie innych nigdy mnie nie pociągało, dlatego w moim CV próżno szukać stanowisk menedżerskich. Dlatego właśnie mój rok 2023 był bardzo trudnym czasem. Musiałam i chciałam zrobić kurs, ale jednocześnie masakrycznie stresowały mnie malejące przychody wywołane tym, że robiłam kurs i nie miałam czasu na bywanie w socialach.
Z drugiej strony bez kursu moja mini firma wciąż skakałaby na jednej nodze zamiast na dwóch. Nie przepadam za robieniem treści z podstaw, bo mnie zwyczajnie nużą. Ale żeby stać się prosem, trzeba przejść przez bycie początkującym. Tak to działa i nie mogę olać potrzeb osób, które dopiero zaczynają się interesować Meta Ads. Finalnie więc, gdyby nie moi klienci, którym wciąż robię kampanie reklamowe, byłoby bardzo ciężko. I owszem, bez problemu zarobiłabym na własne utrzymanie, ale wizję o mieszkaniu mogłabym włożyć między bajki. W końcu jednak udało mi się zrobić kurs. Wyprodukowałam 150 filmów w 10 miesięcy. Dla porównania, zawodowy YouTuber, który żyje tylko z produkcji wideo, zazwyczaj jest w stanie stworzyć jeden film tygodniowo, czyli około 52 rocznie. Ja zrobiłam ich 3 razy więcej, nie mając do pomocy dosłownie nikogo. Całkiem fajny wynik. Pod koniec roku aktualizowałam moje e-booki i powiem tak. To, że nie lubię tego robić, to <laughs> bardzo mało powiedziane. Pisanie nowych rozdziałów szło mi całkiem gładko, ale czytanie po raz enty tego samego, by zaktualizować kilka zdań, było dla mnie trochę syzyfową pracą. Ale zrobiłam to, bo musiałam. Jakie mam plany na 2024? Mocne. Okej. Czas zostawić rok 2023. Co przyniesie 2024? Dla mnie jeszcze większą niepewność, a dla Ciebie chyba całkiem fajny rok, bo chciałabym uruchomić co najmniej 2 kanały na YouTube. Jeden dotyczący reklam, a drugi marketingu. Na tym pierwszym chcę publikować krótkie filmy w stylu pytanie-odpowiedź. Na przykład na pytanie, ile kosztują reklamy Meta Ads, odpowiem, to zależy i krótko wyjaśnię od czego. Zależy mi, by każdy z nich miał maksymalnie kilka minut, wypełnionych na maksa treścią. Część z nich będzie przeznaczona dla osób na poziomie podstawowym, a część na średnio zaawansowanym i zaawansowanym. Natomiast kanał o marketingu to projekt, który traktuję bardzo przyszłościowo. Przyznam, że już mam <laughs> nieco dość tematów reklamowych i chcę rozwijać się w odrobinę innym kierunku, no bo ileż można wciąż nawijać o tym samym, prawda? O tym, jak będą wyglądały filmy marketingowe, dowiesz się zapewne dopiero za około 2 miesiące, bo póki co chcę skupić się na kanale o reklamach. Nie mogę w końcu porzucić całej pracy wykonanej przez ponad 6 lat mojej performance'owej drogi.
Póki co mogę zdradzić tylko tyle, że nie będą to klasyczne filmy edukacyjne w stylu jak budować rozpoznawalność marki. Takich treści znajdziesz tysiące i moim zdaniem są już nieco nudne oraz zbyt niszowe. Moje materiały będą oparte na potężnym researchu związanym z konkretnymi case studies, czyli studiami przypadku. Nie będą odpowiadać na ogólne pytania w stylu jak coś zrobić, lecz jak ktoś to zrobił. Daj proszę znać w komentarzu, czy takie treści i reklamowe, i marketingowe będą Cię interesować. Mam nadzieję, że tak, bo <laughs> planuję na nie poświęcić cały 2024 rok, więc warto by było, <laughs> aby ktoś je oglądał. Być może założę też Patronite'a, bo tworzenie darmowych treści to praca na pełen etat i zwyczajnie nie starczy mi czasu na tak intensywną pracę nad produktami jak do tej pory, a chciałabym na spokojnie tworzyć filmy, z których będę w pełni zadowolona. Uff. To by było na tyle. Tak właśnie wygląda moje podsumowanie 2023 roku z perspektywy freelancera. Chcę, by 2024 rok był czasem na robienie rzeczy, które są jednocześnie fajne i przydatne. Już teraz możesz zasubskrybować moje dwa nowe kanały: Charzyńska o reklamach oraz Charzyńska o marketingu. Linki do nich znajdziesz w opisie tego filmu. Ten kanał zostawię sobie na różne felietonowe dywagacje, więc jeśli ten film przypadł Ci do gustu, to zostaw suba również tutaj. Dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!